Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj na pikniku rodzinnym w Górkach. E, Szczęśliwie możemy świętować również zakup nowego busa, którego dzisiaj prezentujemy przed Państwem.
Piknik sfinansowany został z budżetu województwa mazowieckiego, ze środków Fundacji A kuku. Dodatkowo darczyńcami i partnerami naszego pikniku było Stowarzyszenie Rozbiegany Nowy Dwór, Stowarzyszenie Aktywni dla Mazowsza, Stowarzyszenie Między Wisłą a Kampinosem, P C P R przede wszystkim też i wiele, wiele innych firm i osób prywatnych również. Chciałybyśmy bardzo podziękować matkom naszych uczestników oraz wszystkim wolontariuszom, którzy wzięli udział w tym przedsięwzięciu. Robią bardzo, bardzo dobrą robotę, jest upał, a wszyscy spisują się po prostu ponad nasze wszystkie oczekiwania. Także bardzo, bardzo dziękujemy.
Mamy dzisiaj mnóstwo e, bardzo ciekawych atrakcji. Przede wszystkim sprzedaż rękodzieła wykonanego przez osoby z niepełnosprawnościami w warsztacie terapii zajęciowej. E, Proponujemy dzisiaj wszystkim gościom kiełbaskę z grilla, proponujemy ciasto upieczone przez osoby z niepełnosprawnościami. Wszystkie te atrakcje, które tutaj zgromadziliśmy, em, mają na celu zbiórkę środków na remont naszej placówki, na przygotowanie chodnika oraz podjazdu dla osób z niepełnosprawnościami.
Jest pan pierwszy raz na naszym pikniku. Co się panu podoba?
Jest profesjonalnie zorganizowany, wszyscy mają jakieś zajęcie, smaczne ciasto, jest dobre jedzenie, jest wspaniała zabawa, dobra muzyka. No, czego tu sobie życzyć? Miłej zabawy dla wszystkich. No i tu chylę czoła przed tymi, którzy to organizują, którzy urozmaicają życie tym ludziom, którzy na pewno potrzebują tego. I życzyłbym, żeby więcej ludzi zainteresowało się tym i w miarę swoich możliwości jeszcze wspomagało.
Dziękujemy. Działamy dzięki takim ludziom jak pan. Przede wszystkim dobre, dobre słowa, uśmiechy to jest to, co nas buduje i pomaga iść, iść dalej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.